Twarde walizki WITTCHEN występują w różnych rozmiarach. Mają atrakcyjny design oraz zabezpieczenie w postaci zamka z systemem T S A. A czy walizki WITTCHEN są odporne na uszkodzenia mechaniczne, spadanie i zgniatanie? Sprawdźmy! Jak widać, są. Ten wytrzymały model z polipropylenu wygrywa nawet z grawitacją, a dzięki elastycznej skorupie po zgnieceniu wraca do pierwotnej formy. Dlatego warto za niego chwycić. Czy widać różnicę? Przekonaj się sam. Sprawdź pełną ofertę walizek marki WITTCHEN na wittchen kropka com.